Cześć, dzisiaj mam dla Was wyzwanie plank, 7 ćwiczeń w planku. Czas pracy 45 sekund, 15 sekund na zmianę ćwiczenia, czyli całość potrwa 7 minut. Chcę, żebyście na pewno wykonali to w jednym obwodzie, a docelowo w dwóch czy trzech, także ten filmik sobie zapętlicie. Zaczynamy. Ustawiam swój timer na 15 sekund przerwy, 45 sekund pracy, 15 sekund na przygotowanie, pierwsza pozycja. Oczywiście wszystko w planku. Uwaga, pierwsze ćwiczenie, boksowanie. Jeszcze chwila. 3, 2, pozycja. Hop. I na zmianę prawa, lewa ręka. Biodra trzymamy nieruchomo. Podwinięty odcinek lędźwiowy, spięty brzuch. Ściągnięte łopatki. Powoli, nie śpieszycie się, dokładnie. Przenosicie ciężar ciała na jedną stronę. Staracie się nie bujać przy tym biodrami. Nie ma takiego przechylania. Złapcie równowagę. Oddychać. Cały czas spięty mocno brzuch. Jeszcze 7 sekund. Odpoczywamy. 15 sekund na zmianę ćwiczenia. Pamiętajcie, że jeżeli to będzie dla Was za długo, czujecie odcinek lędźwiowy zamiast brzucha, zróbcie w mniejszym zakresie czasu, tak? Kolejne ćwiczenie. I góra. I ruch bioder. Prawe, lewe. Odcinek lędźwiowy cały czas podwinięty. To, co tutaj robicie źle, to za nisko pracujecie biodrami. Podwinięte w górze biodra i takim okrężnym ruchem przechodzicie z prawej do lewej. Cały czas macie czuć napięcie brzucha. Teraz dodatkowo włączamy skosy. Wiecie, że przy planku pracuje całe ciało. Czworogłowe uda, grzbiet, no i oczywiście brzuch i ramiona. 3, 2, odpoczywamy. Dwa ćwiczenia za nami. Trzecie ćwiczenie oczywiście też w planku. Troszkę przyspieszamy, czyli trzymamy pozycję deski i wykonujemy przeskoki nogami, tak zwany pajacyk w planku. Pozycja, jedziemy. Łopatki ściągnięte. Podwinięty lędźwiowy. I nie rzucamy biodrami góra-dół, nie ma czegoś takiego. Pupa na wysokość głowy. Nie śpieszymy się. Oddychać. Jeszcze 15.
3, 2, 3 ćwiczenia za nami. Przechodzimy do czwartego, czyli jesteśmy mniej więcej w połowie. Pozycja deski oczywiście i nóżka do boku. Hop, hop. Oddychać, wydech. Jeszcze 20 sekund. No myślałam, że to wyzwanie będzie łatwiejsze. Także powodzenia wszystkim. 45 sekund to sporo. Fajnie poczujecie całe ciało. Odpoczywamy. 15 sekund. Przechodzimy do piątego już ćwiczenia. Także jeszcze 3. Teraz noga leci pod naszym ciałem po przekątnej. Łokieć, kolanko. Pozycja. I kolanko. Niziutko. Do środka. Po przekątnej. Delikatny skręt w biodrach, ale ciało stabilnie. Pupa nisko. Nie robić czegoś takiego. Hop. Fajnie skos tutaj poczujecie. Włączcie go. Wydech. 15 sekund. Cała wieczność. Jeszcze. Końcówka. Super, odpoczywamy. Dwa ćwiczenia, ale tak naprawdę to jedno podzielone na dwie strony. Plank boczny, czyli coś, czego nie lubię najbardziej. Przedramię, łokieć, bark w jednej linii. Hop. Nogi oparte jedna na drugiej lub delikatnie skrzyżować. Nie przechylać barków do przodu. Oba barki w jednej linii razem z łokciem. Ręka bok czy na bioderku. Trzymamy 45 sekund, to długo. Ale dacie radę. Połowa za nami.
Otwarta klatka. Przypominam, barki cofnięte, łopatki ściągnięte, trzymamy. Całe ciało mi już drży. U Was powinno być podobnie, jeśli robicie prawidłowo. 3, 2, super. Zmieniamy stronę. I to już ostatnie, siódme wyzwanie. 45 sekund. Po raz ostatni. Barki w jednej linii razem z łokciem. Łokieć pod barkiem. Góra. Ostatnie ćwiczenie. Trzymać się i z uśmiechem, a później zapętlić w dwóch, trzech obwodach. Ja obiecuję, że powtórzę. Na pewno po raz drugi, czyli 14 minut planków. To już poważna sprawa. Przypominam w razie czego, jeśli 45 sekund pracy to za długo, ustawcie sobie swój czas. Powiedzmy 30 sekund pracy, 30 sekund odpoczynku. Oh. Do końca. 3, 2. Super. Okej. Ja już jestem po tych 7 minutach, teraz pora na Was. Zapętlicie filmik drugi, trzeci raz. Powodzenia.